Czy YouTube to naprawdę skuteczny lejek sprzedażowy? Mam książkowy przykład, dlatego dostaniesz liczby i kwoty, jakie wygenerował główny bohater dzisiejszego odcinka. Przedstawię Ci postać Matta Risingera, właściciela firmy budowlanej w Teksasie, który uczynił z YouTube podstawową platformę marketingową swojej firmy. I na czas wydania tej książki jego firma generuje 20 milionów dolarów przychodu rocznie, a to nie jedyny sposób, jak zarabia ten kanał, o czym powiem Ci później, więc Ty i Twoja firma też możecie tworzyć własny kanał, a w tym filmie zobaczysz, jak możecie to robić. I powiem to też w tym filmie. Ludzie często zastanawiają się, czy na YouTube, czy inne platformy nie jest już za późno. Dlatego chciałbym przyrównać to trochę do rynku kryptowalut. Oczywiście, że łatwiej było 5 czy 10 lat temu, bo twórców przybywa i przybywać w przyszłości będzie, bo trend jest wzrostowy. Tak samo kiedyś Bitcoin kosztował X, wzrósł 10 razy, ludzie się zastanawiali. Później był wzrost kilkadziesiąt razy, dalej się zastanawiali i tak ciągle mamy ceny wyższe z roku na rok. Więc oczywiście im wcześniej, tym lepiej, natomiast moim zdaniem nigdy nie jest za późno. I aby było jasne, jeśli chodzi o kryptowaluty, to nie jest porada inwestycyjna, a my jedziemy dalej. Podzieliłem film na tematy, kim jest Matt Risinger i jaką firmę prowadzi, następnie zarobki z YouTube, jak YouTube mu pomógł i możliwości zarabiania i dla twórcy, i dla firmy, następnie kim są odbiorcy Matta i jego rodzaj filmów i YouTube przez pryzmat lejka sprzedażowego, czyli co, gdzie i dlaczego. Dlatego zostań ze mną do końca i pamiętaj o subskrypcji, bo większość z Was to osoby niesubskrybujące kanału, więc pamiętaj, aby kliknąć suba pod tym filmem i dzwoneczek. Na początku cały przykład wyciągnąłem z książki Nowe zasady marketingu i PR z rozdziału Jak budować biznes na YouTube. I tak w dużym skrócie Matt Risinger to właściciel firmy budowlanej w Austin w Teksasie i specjalizuje się w naukowym podejściu do budowy luksusowych domów, projektowanych oczywiście na zamówienie przez architektów. Więc jeśli jesteś w branży nieruchomości i zastanawiasz się, czy warto, to masz odpowiedź. Więc sam Matt przeprowadził się dopiero do Austin w Teksasie i na początku wiedział, że musi w jakiś sposób rozreklamować firmę, ale nie miał na to pieniędzy, więc zaczął od robienia swojego własnego bloga. Następnie klienci zadawali pytania, czy ma więcej materiałów wideo na temat swojej działalności i dzięki temu zaczął nagrywać filmy w 2009 roku na swój kanał na YouTubie. I oczywiście Risinger postanowił podnieść jakość swoich filmów na YouTubie. Jak mówi, pomyślał, że skoro konkuruje o zlecenia budowy luksusowych domów w przedziale cenowym od 2 do 5 milionów dolarów, jego filmy nie mogą wyglądać tak, jakby nakręcił je licealista. Więc zaczynał po prostu najtańszą kamerką, ale w miarę rozwoju kanału cały czas podnosił tą jakość.
Zarobki z YouTube. Zaczniemy od kwot, bo są bardzo interesujące. Oczywiście pakowałem trochę więcej niż sama ta książka. W wywiadzie z 2018 roku mam informację, że jego firma generuje 20 milionów dolarów przychodu rocznie i tutaj jego kanał ma 160 tysięcy subskrypcji. I oczywiście już posiada sponsorów tego kanału. Ta książka została wydana w 2020 roku, czyli 2 lata później. Jest to ponad 400 tysięcy subskrypcji i reklamy na poziomie 200 tysięcy dolarów za AdSense i 150 tysięcy dolarów z samych reklam producentów materiałów budowlanych. Niekoniecznie zawsze Ty będziesz płacił za swój kanał na YouTubie. No i mamy rok 2024 i dziś Matt ma już ponad milion subskrybentów. Jeśli chodzi o dodatkowe możliwości zarobkowe jego kanału, to w wywiadzie Risinger mówi, że skontaktował się z producentami, których materiały wykorzystywał i tak na budowie i powiedział, że mówi o ich produktach w swoich filmach. Zasugerował, że raz do roku mogliby mu płacić za umieszczanie ich logotypów w jego filmach, a w ciągu roku nakręciłby kilka materiałów w zamian o ich produktach. W taki sposób znalazł sponsorów na swój kanał, którzy aktualnie finansują mu jego marketing na YouTubie. Nie chciałbym, żebyś pomyślał, że każdy kanał może mieć sponsora na YouTubie i że Ty też będziesz miał koniecznie tego sponsora powiedzmy za rok, 2 lata, 3 lata, ale taka możliwość również jest, jak pokazuje kanał Matta. Najważniejsze to jeśli jesteś firmą na YouTubie, to sprzedawanie właśnie swoich usług i swoich produktów. I to jest najważniejsze, a zarobki z AdSense'a lub sponsorów to może być taki jedynie miły dodatek w postaci samofinansującego się kanału YouTube, czyli tak jak w naszym przypadku my oferujemy obsługę firmowych kanałów na YouTube, za czym stoi operator, grafik, montażysta, publicysta, czyli <laughs> osoba, która publikuje odcinki na kanale. W przypadku takiego Matta to finansuje się po prostu z nadwyżką. Kim są odbiorcy Matta? Wyróżniłbym w sumie 4 grupy odbiorców. Na pewno oglądają go budowniczy, architekci, oczywiście osoby, które chcą wybudować swój dom i dowiedzieć się o tym jak najwięcej i same osoby zafascynowane rzemiosłem lub interesujące się po prostu tematem nieruchomości. Nawet sama osoba przeprowadzająca wywiad z Risingerem stwierdziła, że rozmawiając z nim o jego biznesie i kanale na YouTube, sam myślał o sobie jako o potencjalnym nabywcy jego usług, bo wraz z żoną są właśnie w trakcie renowacji domu, a jest przekonany, że gdyby szukał ekipy, z 3 propozycji mu przedstawionych przez architekta, byłby skłonny wybrać tę firmę, która prowadziłaby kanał na YouTubie, ludzi, którzy pokazują mu, kim są i jak wykonują swoją pracę. Twój kanał niekoniecznie musi trafiać do jednej grupy odbiorców. Tak jak widzisz, kanał Matta trafia do osób, które wykonują te projekty, do osób, które potrzebują tych projektów, do osób, które projektują te projekty, ponieważ na kanale rozmawia i o budownictwie, izolacji, uszczelnianiu, szkieletach, ukrytych drzwiach, nowych produktach budowlanych, recenzjach i na kanale również pokazuje inwestycje. Także jest w stanie trafić do architektów, jest w stanie znaleźć sobie klientów oraz jest w stanie sobie znaleźć podwykonawców, którzy pomogą mu obsłużyć tak dużą ilość klientów. Ok, więc czy da się zrobić z YouTube'a lejek sprzedażowy? Absolutnie tak. I nie mówię tego tylko dlatego, że prowadzę ten kanał, tylko widzicie to również na przykładzie Mata, innych filmów, w których to pokazuję oraz jeszcze podam Ci parę przykładów, jak mogłoby to wyglądać. Tak więc YouTube może przeprowadzić Twojego klienta od momentu, kiedy jest na etapie szukania rozwiązania i jeszcze w ogóle nie ma pojęcia, że istniejesz. Następnie taki klient został przez Ciebie wyedukowany, dowiedział się, jak może rozwiązać swój problem i co oferuje Twoja firma. I tak wyedukowany i świadomy klient jest kierowany z YouTube'a na Twoją stronę internetową, gdzie może zakupić Twoją usługę lub umówić się z doradcą. Z doświadczenia Ci powiem, że klient z YouTube'a to jest najlepszy klient, bo prawdopodobnie jeśli przychodzi do Ciebie z YouTube'a, to obejrzał więcej niż jeden film, wie, czym się zajmujesz, wie, jak mu możesz pomóc, wie, jak to w ogóle rozwiąże jego problem, więc Ty już nie musisz mu sprzedawać i informować go o tym, jak możesz rozwiązać jego problem, bo on już doskonale to wie. Dobrze stworzone filmy na kanał to nie powinny być reklamy, tylko realna wartość dla odbiorców. To powinny być filmy instruktażowe, poradniki, cała wiedza ekspercka, recenzje, wywiady z ekspertami. Proponowałbym, by taki kanał to było 80-90% edukacji i takiego kontentu, a dopiero 10 czy tam 15% do 20% samej sprzedaży i pokazywania typowo waszych produktów. Wasze produkty zawsze powinny być w tle, zawsze powinny być jako drugie, a pierwsza powinna iść wartość. Bo to dzięki wartości widzowie zaczynają ufać marce, która dzieli się z nimi czymś więcej niż tylko produktami. I tak jak mówi Risinger, niektórzy oglądają mnie przez 6 miesięcy, inni przez 6 lat, aż w pewnym momencie są gotowi pociągnąć za spust, dzwonią do mnie i okazuje się, że jesteśmy sobie pisani. Inwestycja, która kosztuje mnie kilka godzin tygodniowo, przynosi gigantyczne zwroty. Na tym właśnie polega siła YouTube'a.